Kiedyś jak jeździłem we firmie Munzberg jako podwykonawca, czyli ciągnik był z innej firmy, a naczepa była z Munzbergu, to na początku w moich filmach Wam opowiadałem, jakie przygody miałem z parkingami, bo w Niemczech w ogóle tutaj znaleźć parking to to graniczy z cudem. Jak godzina przyjdzie siedemnasta, osiemnasta, to już się robi kłopot. Ile ja przeżyłem stresów. Ciągam naczepy plandekowe, widzicie, takie z wysoką burtą. Też niektórzy to hejtują, że o, co za dziad, dziad trans normalnie. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o mnie, dla mnie jest bez różnicy, jaką naczepę ciągam. Lubię każdy rodzaj pracy, którą wykonuję. Nie przeszkadza mi to w ogóle. I powiem Wam tak, jak trzeba pasy zapinać, zapinam pasy. Jak nie trzeba zapinać, jak się wiezie taki ładunek, gdzie nie trzeba pasów, no to się nie, nie zapina. Po prostu dla mnie nie ma żadnego problemu, jaką pracę wykonuję. Cieszę się, lubię to bardzo. Mam już pięćdziesiąt cztery lata, po nowym roku będę mieć pięćdziesiąt pięć i jeszcze się zachowuję <laughs> jak dziecko normalnie. No kocham moją robotę, jestem bardzo szczęśliwy, bardzo mi się w tej firmie dobrze pracuje. Mam grupę kolegów z Polski, co żeśmy utworzyli taką grupę na WhatsAppie. Wspomagamy się razem, żartujemy razem, także jak to mówią, w pracy nie ma kolegów. Chcę Wam powiedzieć, że w mojej firmie mam kolegów. Jest fajnie, no. Tak wygląda życie. I chcę Wam powiedzieć, że przez te dziesięć lat tyle się zmieniło w moim życiu, że teraz ta praca taka jest spokojniejsza. Nie ma takiego stresu. Kiedyś to bardzo często no, pauzowałem na parkingach autostradowych. I znalezienie takiego parkingu, to powiem Wam, wolnego parkingu, to z cudem graniczyło. Ile ja się namodliłem, ile ja naprosiłem Boga, żeby znaleźć coś. Uciekałem z autostrady, zjeżdżałem gdzieś na jakieś landówki, szukałem miejsc. No był to stres, ale powiem Wam, że też bardzo doświadczyłem Boga w swoim życiu. Bardzo. A teraz im robię się starszy, praca robi się spokojniejsza i mi się podoba to, że tak jak widzicie tutaj, przyjechałem sobie do klienta, tu jest jego plac. No i co, zapytałem się, czy tutaj mogę sobie zrobić pauzę. No dzisiaj robię prawie krótką pauzę, teraz zaraz obiad będę jeść, ale są sytuacje takie, że u klienta robię tak zwaną długą pauzę dobową i nie muszę się już stresować parkingami autostradowymi, ale nie ukrywam, że jeszcze na autostradzie czasami stoję. Tylko że najczęściej to jest tak, że na autostradzie to albo jestem gdzieś w południe, do godziny szesnastej to jeszcze problemu z parkingiem nie ma.
Ale później to już się robi gorąco. Także no, przez te lata nauczyłem się, jak szukać parkingów. No i co? I tak wygląda moje życie. I ciągam różne naczepy, bo izotermy, plandekę dzisiaj mam. Dzisiaj mam taką turę, że mam tutaj okolice Bremen, Oldenburg, Bremen, Lin, Lin, Liechtenstein, Bremerhaven. No i z Bremerhaven będę wracać na bazę. No i, i, i tak wygląda moja robótka. No i to wam pokazuję w moich filmach. Dziś pierwszy raz miałem załadunek w takiej potężnej miodziarni. Mam załadowane trzydzieści palet miodu. I muszę z tym jechać bardzo ostrożnie, nawet jeszcze gorzej się jedzie z tymi z farbą. Są od siebie, bo to jest tak ładowane tak po, jakby po ukosie i między paletami jest gdzieś dwadzieścia centymetrów u góry yy, różnicy, znaczy się do takiej przerwy. I z przodu tak samo jest tam mała przerwa, także ani ostro hamować, ani w zakręty wchodzić nie mogę szybko. Normalnie gościu kilka razy mnie prosił, żeby voll richtig, voll richtig. I on mówi, ja okej, żeby się nie martwił, bo z farbą jeżdżę. I mówię, też muszę bardzo uważać. No to się uspokoił. Ale powiem wam, że farba to chociaż jest tak porządnie ofoliowano, no też trzeba uważać, ale chociaż no zakręty normalnie, a tutaj nawet jak się gdzieś włączać do ruchu, wszystko ostrożnie, jak stoję na światłach czy na jakimś skrzyżowaniu, skręcą w lewo albo w prawo, to wolniusieńko. Normalnie, no i co jeszcze? Landówką jadę. Byłem gdzieś niedaleko Lübeck i autostrada do Hamburga cała w korku jest. Tam są, tam są dwie zwężki, wypadek był i normalnie jechałem jedynką kierunek Lübeck, to wszystko stało, kilka kilometrów, po kilka kilometrów były takie odcinki, co wszystko stało. No i ten, i patrzę, wujka gogle, a mi na czerwono pokazuje, ja mówię, nie będę marnować czasu. Wbiłem opcję bez autostrad i jadę na razie normalnie landówką, chociaż mam fajne widoki, spokojnie, o, sam na drodze jestem, nie muszę się stresować i chociaż oko jeszcze się cieszy. Tak widzicie wygląda, także no, ja lubię jeździć landówkami, tym bardziej, że u mnie nie ma ciśnienia, nie muszę się martwić. Jutro dopiero rozładunek, a kiedy zajadę, to zajadę normalnie. Także chociaż to jest fajne, a najgorzej jak mają, tak jak teraz słyszałem w Polsce, że macie tam zakaz wyprzedzania na ekspresówkach i autostradzie. I szczególnie ci, co mają płacone od kilometra, no to powiem wam, że się wcale nie dziwię, że, że wścieklizny dostawają, no ale co zrobić, takie jest życie. Ja jak w Polsce byłem parę razy, co mnie firma wysłała, Dwa razy byłem na południu, tutaj Wrocław i tutaj gdzieś koło Głuchołaz zjechałem. No tak był zakaz wyprzedzania, no to jechałem normalnie tak jak jest zakaz wyprzedzania. Yy, jeden za drugim. To prawie wszyscy mnie wyprzedzali. Wszyscy, ja się nie wychylałem, nikogo nie wyprzedzałem, bo mówię, tym bardziej, że auto na niemieckich tablicach, to ja mówię, od razu mnie ściągną. No i tak to jest, widzicie, ale wy tam w Polsce, to powiem wam, lekkiego życia nie macie, szczególnie ci, co mają kilometrówkę płaconą, to tylko współczuć mogę. No. Chcę wam powiedzieć, że w Niemczech, w Bremen, jest chyba najdroższy Bauhaus w całej Unii Europejskiej normalnie, bo na razie to jest jeden jedyny. We wszystkie Bauhausy, do których jeżdżę, mam dokumenty i dokumenty są, e, jest na przykład trzy dokumenty. Jest tak, für Speditur, für Brillux i jedno für Kunde. No i ja podpisuję, jedno jest dla Kunde, a dwa papierki są dla mnie, nie? I we wszystkich Bauhausach normalnie jest tu pieczątka, na drugim jest pieczątka. Tak jak tutaj w tym Bauhausie byłem, że były podwójne dokumenty. Jedna pieczątka, druga pieczątka, nie ma najmniejszego problemu. W Bremen do jednego Bauhausu jak się zajedzie, za każdą razem on się mnie pyta, na który dokument ma dać pieczątkę i podpis. A ja mu mówię, że na oba. On mówi, nie ma takiej opcji. Tylko mogę na jeden i ja mam powiedzieć na jaki. A ja mówię, to niech on se wybierze na jaki, bo mówię, jesteście jednym, jedynym Bauhausem w Unii Europejskiej, gdzie jest problem, gdzie macie strasznie drogą pieczątkę i podpis. Mówię, we wszystkich Bauhausach w Niemczech na każdy dokument dostaję pieczątkę i podpis. Ja mówię jedno i, i tu piszę, jedno jest Brillux, jedno jest Speditur, a jedno jest Kunde, czyli dla was. I ja mówię, nie wiem, w czym jest problem. I słuchajcie, ile razy tam nie zajadę, zawsze tylko podpisują mi jeden dokument. Dobrze, że moja firma z tego tytułu nie robi problemu, bo to jedno, co jest pod, podsztemplowane, no to potem tam przefaksują, czy jakoś i jest dowód i tak dalej. Normalnie powiem wam, wszędzie są, jak to się mówi, ktoś mi powiedział, że są ludzie, klamki, zamki, młotki i pyrliki. <laughs> Z byle czego problem <clears throat> idzie zrobić. Ja jestem tylko szofer, ja robię swoją robotę i kurczę, wszędzie, gdziekolwiek zajadę, nie ma problemu z podpisem, z pieczątką, kurczę, tam jest tak drogo. Dobra. Jadę do następnego klienta, tutaj u tego klienta, gdzie byłem, jest fajnie, teraz jadę kierunek Mönchengladbach, także Znowu się zamelduje. Dzisiaj mam dwadzieścia cztery big bagi. Wszystkie muszę zapiąć, dwanaście pasów. I każdy pas muszę po trzy cztery razy z, yy, no, naciągać i zapinać, zaciągać i zapinać. Jak tak robię, to właściwie na trasie nie muszę się już zatrzymywać, żeby je dociągać. Ale muszę teraz po kilka razy to robić, także stoję sobie z boku, no i spokojnie robię. Taka też czasami jest robota. Patrz, autostrada numer dwa, słynna autostrada śmierci, zakaz wyprzedzania, a na tyłku siedzi mi. Przecież widzi, bo znaki cały czas są, że jest zakaz wyprzedzania. Czemu nie zrobi sobie go? I też ma Mercedesa, takiego jak ja, czyli ma tak zwaną odległościówkę i co? Zobaczcie, na tyłku mi siedzi. A ja teraz mam sześćdziesiąt pięć, ustawiłem odległość na siedemdziesiąt i tak się waham między siedemdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć, o sześćdziesiąt trzy, bo teraz ten przede mną zaczął zwalniać. Nie hamuje, ale odległość trzymam. A ten mi normalnie siedzi na tyłku, proszę bardzo. Widzicie? Normalnie ręce opadają i ta, ten autostrada jest monitorowana. Cały czas apelują wszyscy. I co? I nic nie pomogło. No co podgoni? Co to do? Normalnie. Jak jest zakaz wyprzedzania, to robić odległość. I już, o teraz mi się zwiększyła do siedemdziesięciu dwa, bo znowu tamten przyspieszył. I tak to jest. Także asystent to jest świetna sprawa. I to jest, dziwi mnie to, że w Polsce była akcja inspektorów normalnie i znaleźli dużo aut, które mają radary pozaklejane, bo kierowcy drażni ich korzystanie z tych udogodnień techniki. No też tego nie mogę zrozumieć i widzicie, a potem się dziwią, że wypadki są. Po to jest ta technika, żeby z niej korzystać. Chciałem wam powiedzieć, że w tej chwili mam odległość od tego auta przede mną sześćdziesiąt pięć metrów. W tej chwili. I zobaczcie, nawet na kamerce ładnie widać, że mam elegancki podgląd, że widzę przed nim, jak droga wygląda. A teraz sobie wyobraźcie, jakbym on na tyłku siedział, to automatycznie nic nie widzę, co się dzieje przed nim. Nic nie widzę.
I teraz normalnie bardzo dobry mój znajomy miał poważny wypadek, o mały włos już by był normalnie pod ziemią, bo jechał właśnie za tirem, za taką ciężarówką jechał i siedział mu na tyłku. Jechał samochodem takim osobowym, to znaczy się, no to był jakby taki ala dostawczak. Trzymał się i ten przed nim zauważył przeszkodę, ale nie zdążył oszczędnąć normalnie, ani awaryjnymi, ani kierunkiem, tylko nagle odbił mocno kierownicą w lewo, nie, żeby się nie wbić, bo stało jakieś auto. I normalnie ten odbił, a mój znajomy wpakował się centralnie w auto i normalnie, no, musieli go wycinać. Także wam powiem, tak to jest. Dlatego odległość to jest rzecz święta, a ja zauważyłem, dlatego ten wypadek tutaj pod Magdeburgiem, co taki straszny był. O, widzicie, teraz widzę, że tam już coś się dzieje i już tam z daleka widzę awaryjki. Teraz ja już włączam awaryjki, już reaguję. No oczywiście asystent mi pomaga, ale prócz asystenta ja również sam już reaguję. I właśnie widzicie, o i nawet o, tu jest ten odcinek, jest zakaz wyprzedzania, są szyldy. No i zauważyłem, że bardzo dużo, kurczę, kierowców ten błąd popełnił, że jeden drugiemu siedzi na tyłku. I teraz jakieś spowolnienie, jakieś cokolwiek, no nie ma szans. No i widzicie, wbił się, jeszcze wiózł A D R-y i z A D R-ami taki numer odwalić. Jestem ciekawy, czy policja udostępni monitoring normalnie, jak to w rzeczywistości wyglądało, bo ta dziewczyna od tego kierowcy, co to e, zginął, to twierdzi, że był bardzo ostrożnym kierowcą i no ciekawe, jak do tego doszło. Także widzicie, no to jest taki zawód, że wyjechać się wyjedzie, tylko nie wiadomo, czy się wróci do domu. Także życzę wszystkim kierowcom rozwagi, spokojności, nie gonić się i przede wszystkim życzę wam pracy takiej, żebyście mieli płacone na, na dniówki, a nie kilometrówkę, żeby się stresować. Jest korek, to się w korku stoi. Jedzie się, to się jedzie i człowiek się nie martwi. A najgorzej jak jest kilometrówka albo procent od frachtu, no to potem sami widzicie, co się dzieje. Ta presja czasowa, ciśnieniowa robi to, że dochodzi do tragedii, to takich wielkich tragedii.
No i odpoczywam przy rzece Ren. Na dziś koniec pracy. Do widzenia, moi kochani widzowie, i do usłyszenia do następnego nagrania.